I...
Mogę?
Możesz.
Dobra. Chcielibyśmy podsumować cały program Rolnik szuka żony. Na początek chciałabym powiedzieć, że w poprzednich wywiadach myliłam się niestety co do niektórych osób. Co do niektórych, bo nie do wszystkich.
Do których?
Myliłam się co do Grzesia i Kasi. Kasia była rolniczka Zbigniewa.
Czyli tak naprawdę teraz będzie aktualizacja.
Aktualizacja poprzednich wywiadów, tych o Rolnik szuka żony, czyli drugi i trzeci wywiad, o ile się nie mylę.
<laughs>
Agrowywiad. Na początek chciałabym powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo myliłam się co do Grzegorza w tych odcinkach, po których nagrywaliśmy ostatnie agrowywiady o rolniku. Był pokazany z tej chyba najgorszej strony. Tak naprawdę z tego, co ja widzę, a wydaje mi się, że się nie mylę. Nie powinnam. To został po prostu ofiarą tej całej telewizji i Ewy. Tak naprawdę. W poprzednich odcinkach pokazane było, to jemu się coś odwidziało, tak o po prostu, a okazuje się, że Ewa nawijała. Widać było w tym odcinku przed...
Ona tylko czarowała go.
Właśnie z tym czarowaniem. Też się ludzie uczepili tego czarowania, gdzie nie chodziło mu dosłownie o to, że go przekleła. Kurde, no nieraz każdy miał taką, mogę się założyć, że nieraz każdy miał taką sytuację, czy taki czas w życiu, że dużo rzeczy mu się nie wychodziło, wszystko było pod górkę i już się myślało, że chyba no coś, nie wiem, ktoś przeklął, albo no, że szukało się winnego tak naprawdę.
Ja nie miałem tak.
Czemu wszystko nie wychodzi? I to nie chodziło dosłownie o to, że Ewa go przekleła i że jest jakąś czarownicą i nie wiadomo co, tylko no wszystko mu nie wychodziło. I jeszcze do tego Ewa nagadała. Najbardziej w Ewie nie podoba mi się to, nie wiem, co tam mówiła poza programem i tak dalej, i tak dalej, ale jak sam Grzesiu przyznał, Ewa dopiero po wyborze powiedziała mu o jakimś swoim problemie, stanie, jak to ona ujęła. Co można się domyśleć, że chodzi raczej o stan psychiczny. Do czasu wyboru ukrywała to wszystko przed nim. No wydaje mi się, że Ewa jednak nie jest do końca stabilna emocjonalnie, no co tu dużo mówić. Grzesiu no nie szuka podopiecznej, tylko żony, prawda? Tym bardziej, że ma dziecko.
Nie potrafił nad nią zapanować, nad jej emocjami. No to co tu dużo mówić, no Ewa jest cwana, poprosiła, żeby nic nie mówił, no i wiadomo, nic nie powie i wszyscy będą teraz przeciwko niemu.
No i nie ma żony.
Dopóki nie powie, o co chodzi z Ewą, to ludzie cały czas będą go obrażać, tylko dlatego, że chcą wiedzieć, co się dzieje, bo nie mają swojego życia.
Kolejny delikwent.
Kolejny delikwent, delikwentka, o której zmieniam zdanie niestety, to Kasia.
Już.
Mówiłam, że jest moją ulubienicą. Teraz powiem, że nią nie jest na pewno, ponieważ zostawiła Zbyszka biednego, który już tam coś zaczął planować. Ja nie wiem tak naprawdę, po co ona poszła do tego programu.
Jedynego
Przecież wiedziała, że chodzi o to, żeby mieszkać na wsi. A ona od samego początku była hamulcem ręcznym. Była ręcznym hamulcem. Chciała Zbyszka no, ściągnąć do miasta, tak.
zwerbować do miasta.
No, ale to nie jest program Miastowa szuka męża, tylko rolnik szuka żony.
Jeszcze raz. A z niej taka miastowa, że ho, ho.
No. A Zbyszek, dobrze, że jest wolny. Dla mnie. <laughs> Stasiu, tak jak powiedziałam, stary kawaler, który nigdy nie znajdzie żony, bo już się przyzwyczaił do takiego życia samotnego.
I nic się nie zmienia tu.
I nic się nie zmienia, nic się nie zmieni, on się nie zmieni. Jego status też się nie zmieni. Na Facebooku.
Na Facebooku.
Adam, nie lubię dziada. Nastawiony jest
Na wydanie płyty.
na wydanie płyty. On to już jest wszędzie. On jest w jakichś wywiadach, nie wywiadach. To się kręci, czy co to tam się nazywa, to świat się kręci. Adam się kręci, wszędzie się Adam kręci, no. No nie mogę po prostu.
Paweł i Natalia.
Paweł z Natalią, no to tak jak mówiłam, no. Wydaje mi się, że poszli, żeby się pokazać, a coś tam jednak się udało.
Czyli tu nie zmieniasz.
Tu nie zmieniam zdania, nic.
Fajna z nich para?
Sobie trochę przytyli. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest czekolada Wedel. Bajeczna. Podsumowując cały program, ja bardzo lubię. Lubiłam ten program, cały czas lubię. Będę czekać na następne. No nie podoba mi się to, że wszędzie ich teraz chcą pchać. Familiada, jaka to melodia, świat się kręci. Znaczy ja nie mówię, bo ja ich lubię, ale już tak próbują ich upchnąć wszędzie, że niedługo pójdą do Tańca z Gwiazdami chyba.
Co z nich pójdzie?
Adam na pewno pójdzie do Tańca z Gwiazdami. Podoba mi się to, że pokazuje wieś. Ludzie z miasta mogą zobaczyć tak naprawdę, jak się teraz żyje na wsi. Jak się tam pracuje i że jest naprawdę fajnie. No, ja lubię wieś.
No to jest.
Jestem teraz na wsi, na Sterławkach Wielkich. Naprawdę polecam. Dostaliśmy jeszcze kilka pytań odnośnie fanpage'u. Sprawdziliśmy, że mają to gwiazdy. <laughs> Nie, żartuję. Więc my też będziemy mieć.
Nie, ale było kilka pytań o fanpage'a. Dlatego jak się uzbiera 1000 subskrypcji, to taki fanpage zrobimy na Facebooku. Będziemy tam wstawiać zdjęcia z pola i nie tylko, zapowiedzi następnych odcinków na przykład. Będzie tam trochę więcej niż na YouTubie, bo na YouTubie nie można zdjęć wstawiać, tylko filmy. A tam będą też zdjęcia. Już nam bateria siada, więc na nowy rok życzę wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności i żeby wszystko, co sobie wymarzycie, się spełniło.
I ja też. Ja też.
I Andrzej też życzy. I pozdrawiam.